Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w dniu, gdzie Wam pokazuję, co kupiłam w Primark. Mam tutaj duży haul. No i zaczynamy. Jak nie oglądaliście filmik, jak ja byłam w Primarku, to zapraszam. Wczoraj go wstawiłam, dzisiaj wstawiam haul. Dobra, zaczynamy. Może zacznę od, od siebie. Może zacznę od Johna, bo myślę, że to jest chyba jedna z moich ulubionych rzeczy, co kupiłam ever dla niego. Gdzie to jest? Gdzie to jest? No. Okej, tutaj jest koszula, taka koszula idealna na lato z flamingos. Jak wiecie, John jest z Florydy, so zobaczyłam ta, to i stwierdziłam, like, hello, how perfect is this for Florida? So taka koszula z flamingami kosztowała trzydzieści dziewięć złotych i do tego takie krótkie spodenki, też bardzo fajne, nie są takie długie, jak e, on ma bardzo ładne nogi, so cieszę się, że znalazłam takie trochę lekko krótsze spodenki, które właśnie, jak mówię, idealnie pasują do tego i do tego taki zestaw i te e, spodenki kosztowały osiemdziesiąt złotych. Jak myślę, że super taki zestaw, całe lato będzie nosił chłopak i like, how cool is that? Um, bluzka bawełna, like mieszana bawełna, spodenki też bawełna, bo często też się pytacie. Postaram się zawsze Wam mówić ceny, co kupuję i tak dalej, ale czasami zapominam, so sorry. Ok, ten zestaw. Słuchajcie, ja mierzyłam z trzy cztery takie zestawy z krótkimi spodenkami e, i tak dalej, i tak dalej, ale w końcu przy wyjściu zauważyłam ten zestaw i stwierdziłam, po pierwsze, jak znacie mnie, to wiecie, że ja uwielbiam wszystko w paski. Po drugie, te dwa inne zestawy, te czarno, ten czarny z tymi wzorami mi się podobał, ale jakoś nie byłam zakochana w tym. Plus nie miały kieszeni. Ten w, były taki z, z owocami, który też mi się bardzo podobał, ale mi bardzo przypominał ten zestaw, zestaw, który kupiłam rok temu z kwiatuszkami z Primarku. Jedynie co też, ten był bardzo taki niedobrze uszyty. Jak patrzyłam się, i to jest coś, co ja często robię, jak jestem w Primarku, w H M ie, w Zarze, to ja patrzę się, jak to jest uszyte i widziałam, że już niektóre rzeczy były takie poddarte, wyglądały jak zaraz będzie dziura i ten materiał był bardzo, bardzo, bardzo taki cieniutki i myślę, że jakbym po kilka razy prania, to bym to nie przeżyło. A to jest naprawdę takie, to jest lniany materiał, wygląda naprawdę o wiele lepiej uszyte, jest trochę droższe niż ten pierwszy zestaw. Góra kosztowała sześćdziesiąt pięć złotych, A dół siedemdziesiąt złotych. Ale myślę, że po prostu nie, to nie będzie na jeden sezon, tylko trzy, cztery, pięć sezony. I też te kolory są takie żywe, że spokojnie właśnie teraz mogę nałożyć tą koszulę, te spodnie mogą iść do innej podkoszulki i tak dalej, i tak dalej. Ja, ja wiem, że Primark ma różne rzeczy, ups, <laughs> uderzyłam Was, sorry, um, różne jakościowe rzeczy i tutaj bardzo trzeba takie rzeczy sprawdzać. Ja mam niektóre rzeczy z Primarku, na przykład bluzę, którą kupiłam w Primarku w Niemczech, zanim to było... Emma miała roczek, to już mam czwarty lub piąty nawet rok. Nie pamiętam, czy jeszcze Emma była, czy Emma była w brzuszku, ale czwarty i piąty rok mam ten, taką bluzę, non-stop ją noszę, non-stop ją piorę, jest w idealnym stanie. I kilka mam takich rzeczy z Primarku, przez to myślę, że bardzo sprawdzam, zanim kupuję, jak coś jest uszyte i czy ten materiał jest ok. Dobra, taki... Tak. Kolejną rzecz, co kupiłam sobie, to są takie jeansy a la dresy. Bardzo mi się spodobał ten styl. Patrzyłam się, w H M-ie mają też podobne, a, ale jakoś, nie wiem, nie dobrze, moim zdaniem niedobrze w nich wyglądałam. Tutaj e, ja kupiłam sobie rozmiar trzydzieści osiem, bo było trzydzieści osiem, czterdzieści dwa. czterdzieści dwa było bardzo luźne, trzydzieści osiem jest takie ciut, może nie ścisłe, bo to są takie luźne spodnie, e, ale są, like, na mnie teraz są dobre i też jak schudnę, to też będą dobre, widzicie? Ale też są teraz dobre, nie kupujemy rzeczy na to, jak schudniemy, like that just seems silly. I kolejne takie rzeczy, co kupiłam, to e, taka beżowa koszulka. Ja mam taką czarną, też non, już drugi rok lub trzeci ją noszę, non-stop ją piorę i też jest całkiem ok. I ta koszulka kosztowała sześćdziesiąt złotych. Nie jest to tanio, ale ten materiał jest bardzo, bardzo fajny. Nie jest, mimo to, że to jest kremowa koszulka, like nie jest przezroczysta. A miałam like szary biustonosz i nie było jej widać. Są naprawdę całkiem spoko. I jeszcze ostatnia rzecz, co kupiłam, to jest krótkie spodenki. Znowu bardzo mi się podobał ten krój i że to nie są aż takie krótkie, te krótkie spodenki. Um, I też e, można je obwinąć. I to jest też ta kolekcja Pola, nie znam jej nazwiska, coś na E. A nie znam tej osoby, ale miała bardzo, bardzo fajną kolekcję. Jak macie Primark koło siebie, to warto zobaczyć tą kolekcję, bo właśnie ten czarny zestaw, który mierzyłam i tak dalej, i tak dalej, to był z jej kolekcji, ona miała bardzo fajne tam rzeczy. A, i te krótkie spodenki kosztowały sześćdziesiąt pięć złotych. Też kupiłam sobie biustonosze, ale like takie t-shirt bras. Ja teraz y, przestała, like karmię, karmię jeszcze, ale nie tak często i Nie chcę inwestować w drogie biustonosze, bo wiem, że like, moje piersi jeszcze się zmienią i like, so it's a whole thing, ale potrzebuję nowe. To kupiłam takie tańsze, wiedząc, że i tak za kilka miesięcy będę musiała i tak zmienić biustonosze. Ten, e, ten naszyjnik tak mi się spodobał. It's just super cool. A to jest taka pieczątka J i ja bardzo lubię biżuterię z Primarku. Ich kolczyki ja mam przez forever i naprawdę nic im się nie dzieje. Jak kupuję taki, nie wiem, trzy, trzy pak czy cokolwiek, to też rozdaję po znajomych i tak dalej, i tak dalej, ale ten naszyjnik dla mnie jest rewelacyjny i wiem, że będę go nosić. Dobra, jeśli chodzi o y, Matylda, jak wiecie, ma teraz urodziny i dlatego jest jeden powód, dlaczego chciałam pojechać do Primarku, bo wiem, że oni mają kolekcję Hello Kitty i Kuromi i tutaj mają takie bomby i Matylda chciała, wiem, że będzie chciała rozdać to koleżankom, bo szykujemy dla nich taki, taki mały prezentek, żeby, prezent, żeby były, że były na jej urodziny. I stwierdziłam, że to będzie taki fajny dodatek do tego za trzy. Kosztowało to trzynaście złotych. Kilka też zostaną tutaj w domu dla Matyldy i też e, za, zaprosiła znajome, żeby przyszły na nocowankę i one chcą mieć dzień spa, czy taki wieczór ze spa. Mówiły, że chcą ogórki na oczach i maseczki i tak dalej, i tak dalej. I widziałam te maseczki takie lodowe, a które stwierdziłam, że też będą fajne. To są tylko takie maseczki nawilżające. Tutaj jak patrzyłam się na skład, nic tam nie ma retinolu czy nic takiego, co też myślę, że to będzie fajne. I, i e, dziewczyny będą się tym bawić i były po sześć złotych e, te rzeczy. Dla Gabi taki pięciopak body, bo ona potrzebuje takie z krótkimi rękawami. Powiem Wam szczerze, że ja bardzo mało rzeczy kupuję dla Gabi, bo dostajemy od innych, ale takie bodziaki, które się szybko plamią, to like, kupiłam jej pięć za pięćdziesiąt złotych. Nie jest to jakaś bardzo duża, wysoka cena, szczególnie, że te bodziaki to są like sto procent bawełna. Ja kupuję, ona jest teraz rozmiar osiemdziesiąt, kupiłam osiemdziesiąt sześć, bo zauważyłam, czasami Primark ma dziwne te, te rozmiary, czasami są duże, czasami są małe. Jak teraz, jak będą za duże, bo teraz się na nie patrzę i tak nie wiem, czy mogą być troszeczkę za duże. Jak będą za duże, to będzie miała, jak dorośnie do nich, and that's fine too. Dobra, jeszcze właśnie dla Matyldy i jej koleżanek to taki zestaw Kuromi do kolorowania. Myślę, że ja to dam po prostu Matyldzie i do, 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 do Drukujemy, o, dodrukujemy jeszcze więcej ze rzeczy do kolorowania, jeśli chodzi o Kuromi i tak dalej, ale tutaj są naklejki a, i taki notatnik i tak dalej, i tak dalej, so stwierdziłam, że super cute, się ucieszę z tego. I też flamastry pachnące, nie wiem, nie mogę tego otworzyć, ale y, flamastry pachnące też właśnie z, ty, z tymi wszystkimi postaciami. So to ja jej dam na urodziny, ale też, e, też dziewczyny będą mogły kolorować te kolorowanki, a jak przyjdą i będą, wiecie, będą tutaj szaleć i się bawić. Dobrze, ostatnie rzeczy takie home. W ogóle kolekcja home była tam tak przecudowna. Um, poduszki mają z truskawkami, like, są cudowne. Bardzo żałuję, że je nie kupiłam, ale na tą kanapę by potrzebowała dwa lub trzy i były po pięćdziesiąt złotych, co nie jest jakaś ogromna suma, ale też jedna, która była już taka trochę poszarpana, to stwierdziłam, dobra, nie będę szaleć, tego nie potrzebuję. Nie potrzebuję też wazonu, okej, nie potrzebuję, ale potrzebuję wazon. Um, jak ja, jak ja co tydzień czy co dwa tygodnie kupuję sobie kwiaty, a i mam jeden wazon w sumie. So, mam wazon, mam taki, e, gdzie czasami daję wodę, czasami <laughs> daję kwia-, kwiaty, ale nie mam takiego wazonu, gdzie można jeden, dwa kwiatki wsadzić i widziałam te cytryny i jak znacie mnie, wiecie, że ja uwielbiam cytryny, it's like, I love it, to jest jedno z moich ulubionych rzeczy, so tutaj będę miała taki wazon z cytrynkami, postawię też za mną, żeby też to było. No i też znalazłam taką miseczkę, o, wazon kosztował dwadzieścia sześć złotych. Tutaj taki pojemnik na owoce, żeby podać fajnie owoce, truskawki or whatever, to kosztowało dziewiętnaście złotych. Ja to widziałam ostatnio, co byłam w Primarku i też się zakochałam w tym, z tym i bardzo, like, ostatnio myślałam o tym, ale stwierdziłam, a nie, ale tym razem powiedziałam, you know what, czemu nie? Też mi się bardzo podoba, uh, so też kupiłam. I myślę, że to będzie super. Latem tutaj damy owoce, to jest taki fajne, fajna metoda, żeby to podać, ale też żeby mieć taką ładną miskę. Możemy też umyć i tutaj wrzucić te truskawki czy różne tam owoce i też nam się to sprawdzi i będziemy z tego korzystać. Mieli też tam kubki z krabami, like it was just, ta ich kolekcja home jest coraz ładniejsza i coraz bardziej, Um, nie wiem, co tam przychodzę, to coraz więcej fajnych rzeczy tam widzę, jeśli chodzi o tą część home.
I to wszystko, słuchajcie, to jest wszystko, co kupiłam. A myślę, że i Matylda będzie zadowolona, i kilka rzeczy dla Johna. Emma ostatnia dostała ogromną paczkę, bo zaraz będzie, że zapomniałam o Emę. Nie, nie zapomniałam, ona dostała ogromną paczkę po koleżance mojej córce, to ona ma bardzo dużo nowych rzeczy. Matylda, Matylda też, dziadkowie też zaraz przylatują i tak dalej, i tak dalej. So tutaj bardziej, bardziej szykujemy się z Johnem na lato. Dziewczynki już są w miarę zaopatrzone, ale te zestawy są super. Też jak szukacie takie rzeczy z postaciami Disney, to były bardzo fajne i niektóre rzeczy, na coś, co ja zwracam uwagę, mogę Wam nawet tutaj pokazać, jest, że często te rzeczy, które mają nakładki like Disney, czy Bluey, czy, czy cokolwiek, to są bardzo takie kruche i nie jest to wygodne dla dzieci. Szczególnie na przykład Emma nienawidzi takich rzeczy, a tutaj bardzo dużo tych rzeczy disneyowskich i tak dalej są albo wszyte, albo tak wprasowane, że tego nie czuć na ubraniu. E, tak jak tutaj, widzicie, to nie jest, to jest jakby kawałek tej bawełny, to nie jest yy, na, taki niewygodny plastikowy nadruk. I myślę, że jak macie takie dzieci, które są yy, sensitive, <laughs> wrażliwe na, na takie plastikowe rzeczy, to, to tutaj jest o, dużo fajnych opcji, a też bardzo dużo takich modnych, trendowych rzeczy dla, dla dziewczynek, dla chłopców. Dużo fajnych rzeczy zauważyłam. Jak chcecie zobaczyć dokładnie, co, co tam było, to zrobiłam taki, myślę, że fajny i ciekawy przegląd, który był wczoraj, w wczorajszym filmie. A dajcie znać, jak to wszystko Wam się podobało. Jak tak się podobało, to kciuki do góry. Jakbyście coś innego kupili, co Wam pokazywałam w poprzednim filmiku, to też dajcie znać w komentarzach poniżej. No i jak zawsze, Matylda, i ja, i Emma, i Gabi, i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!
And ooh, that's the way it goes. Life will teach you what you need to.